Siemanko wszystkim, z tej strony Panda, ja was witam, a my sobie robimy kolejny challenge!
I dziś u mnie w domu.
I dziś u tajemniczego w domu, Hindus z nami jest, przywitaj się, Hindusie!
Siema. Co?
Nie mówi się siema, siema, tylko Hincianciong. Dobrze.
Jaki ciącią?
Challenge chipsy and majonez lub sos wasabi.
Po polsku tu się mówi.
No, będzie...
To ja biorę.
O kurde, co to jest? Dobrze, więc zaczynajmy.
Wy pierwsi grajcie.
Ja gram pierwszy z Hindusem.
Kto zje chipsy z wasabi albo z musztardą?
Dobrze. To jest chipsa z wasabi, ja już sobie tego nie wyobrażam.
Ja bym wolał z wasabi.
Ja też.
No dobrze. Quick game. Możemy sobie wybrać.
A wiesz, że ten sos wasabi jest do sushi?
O, o, o! O, o, no, no i... No co, czemu ty...
O ja.
No, dawaj, jaki chcesz. No, i patrz.
No.
Dobra, zaczynamy nasz mega challenge.
Tylko nie.
Nie, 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 jest, jest, jest. A co jest, jak będzie porówno w czasie?
Nie wiem.
<laughs> Ło. <laughs> Dobra, link będziecie mieli w opisie do tej fantastycznej gierki. O, nie! Jest, jest, jest!
To...
Nie, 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 nie. Out, out, był out. A, jest, jest! Jest! Nie, nie, nie! Jest! Panda, panda wygrają. Że panda zawsze. Nie, jest, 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 jest! Jestem wielki.
Nie jesteś wielki.
Jestem wielki, Hinduś. Jest, nie, nie, jest!
O ja, ale nie miałeś farta.
Fart, fart! O, mega! Jest! Będziesz to jadł! Będziesz to jadł! Będziesz to jadł!
No.
Hindus będzie drugi raz jadł papryczki, chipsy z papryczką. Ej! Tajemniczy, ty już szykujesz naszą potrawę?
No.
Tajemniczy... <laughs> Tajemniczy już szykuje potrawę.
Dziękujemy za jedną subskrypcję.
Dziękujemy. Oj, kurde. Kurde, a! Nie! Nie, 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 nie! Jest! Wybronił. Co? <laughs>
Gol! A jak będzie remis?
No to nie wiem co. Chyba jemy...
No to jemy razem.
Dobra.
Mam nadzieję. A ile jest?
O, ja wygrałem. Ja wygrywam jakoś.
No dobra. A, nie, panda będzie teraz jadł. Panda... Jest, jest! Nie, widziałeś?
On tak wie.
Yeah!
Jem chipsy. Proszę państwa.
Kto wybiera?
Nagrywaj, ja trzymam. Czekaj!
Z czym jem? No.
Daj opcję nagrywania.
Poczekaj. To poczekaj, ale nie ruszaj kamerą. Nie ruszaj, tak musisz nie ruszać.
Dobra.
Albo na kolana se daj, ale całkowicie nie możesz ruszać kamerą.
Dobra.
Dobra.
Nie, ale bliżej, żeby...
Nie rusz. Nie, nie, siadaj. Daj, nie tak, nie tak.
O, tajemniczy ma twarz.
No, poczekaj, siadaj, tajemniczy. No i musisz, nie ruszasz kamerą, no. Dobra.
Chcę wybierać.
Co wybieram? Proszę Państwa, no siadaj, tajemniczy!
Nie bij mnie.
Mamy tu sos toszko wasabi. Mam wybrać albo...
Mustardy grilla, bo...
Kamis. <laughs>
Co wybrać?
A mogę za ciebie?
Widzicie, jakim przygotowałem challenge? Wszystko było gotowe.
A mogę wezmę sobie chipsa mojego. Ej, gdzie są moja paczka?
A nie.
A tu nasz ulubiony YouTube.
Rezi.
Ej, dajcie mi... Ej,
A może wejdźmy jeszcze na nasze konto Pandy Pandy na YouTube.
Po co? Ej, otworzy mi ktoś, bo ja chyba...
Kasper, otwórz mu.
Ej, usiądź, ten...
Panda chciała z sosem wasabi.
Usiądź. No, otwórz Chińczyk, jeśli umiesz. Chińczyk.
dajcie mi nóż. A nie, nie trzeba, patrzcie, gdzie masz chipsy.
A nie.
Mam polać wszystko?
No.
Nie jednego chipsa.
No to daj, weź chipsa.
No ale dużo jakoś. Pole.
Połowę sesji.
Czekaj, macie nóż.
Bez popicia.
Nie.
O, ma.
Dobra, popicie ci dam po odcinku. Widzowie muszą widzieć.
Nie, jak ktoś umie otworzyć?
Daj! Chińczyk.
Dobra, daj mi pod...
Jest!
Już
Co umiesz otwierać?
Ty sam nie umiałeś.
No mam krótkie ręce.
No wiem! Dobra.
Panda się ostrzygł. U bambusmena.
Bonus. O!
O.
Otworzysz to, czy ja mam otwierać?
Masz ścierkę?
Ty otwórz, tajemniczy.
Trzymaj, nie pokazuj mnie. Trzymaj na pandę. Ja idę po nóż.
Nie ruszaj!
Dajcie mi jeszcze tam.
Daj mi.
Przepraszam.
Dajcie mi jeszcze ten. Jak się to nazywa? Ścierkę, uważaj.
No, o kurde.
Dajcie mi ścierkę.
Po co ci?
No, wylałem trochę. Spadło mi.
Co ci spadło?
No musztarda.
Dobra, nagrywam.
Kurde! Wyciśnij no kurde.
Ej, co się stało?
A! Wdepłem w musztardę.
Co się stało?
No, co się... Aha, super, nie kamerujesz. Musisz wcisnąć na aparat. No i kameruj. Przepraszamy. Ej, no otwórz na całego, tajemniczy.
Aha.
Ty robisz zdjęcia.
A, <laughs> no ja nie mogę.
No o! Daj.
Ja.
Przepraszamy, chyba zrobimy cięcie. Nie pokazuję tego tak twarzy. Po prostu, na stolik i tyle.
Nie, na dywan.
Ha, Mati bierze tajemniczy. Jest! Sos złoty. Proszę, kameruj, kameruj! Kameruj tą chwilę.
No ja muszę tu patrzeć się. Muszę szybko się... O, zielone gluty. Zjedz to.
Ja chcę to widzieć.
A, ja pierwszy.
No jest to.
No, idź na kanapę, wtedy to zjem. Nie Siądź.
O, widać.
Siadaj. Czekaj.
Teraz możesz zjeść. <laughs> Nie ma wody, nie ma wody.
To...
Nic się nie stało? Dobra. Dobra, masz, wyłącz.
Nie, włączaj, że.
Masz, picie. Wisła Kraków.
Piję.
Jest jeszcze gorzej. Dobra, włączamy odcinek. <coughs> Siemaneczko, cześć.